Dziękujemy, że poczekaliście na nas. Ściszymy trochę muzykę na chwilę. Moi drodzy, e, zaraz zaczniemy tegoroczny Marsz Niepodległości. Bardzo dziękujemy, że, że tylu nas jest w tym roku. E, żeby, e, żeby wszystko przebiegło zgodnie z wymogami organizowania takich wydarzeń, chciałem tutaj Grzegorza Gorzocha zaprosić, żeby, żeby przekazał nam najważniejsze informacje organizacyjne. Grzegorzu! Pędzi Grzegorz. Tu jestem, zapraszam Cię.
Z dzieckiem i ono, to nie dziecko, to brat.
Że w jego imieniu zrobię to w tej chwili. Partnerami organizatorami Jastrzębskiego Marszu Niepodległości w dwa tysiące dwudziestym drugim roku są Jastrzębski Klub Konfederacji, Stowarzyszenie Chwała Bohaterom Pamięć i Rekonstrukcja, Stowarzyszenie Miasto Sukcesu, Stowarzyszenie Jastrzębski Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Natomiast partnerami naszymi tego wydarzenia są O S P Ruptawa, dzielnica. Przed nami najtrudniejsze podejście tego marszu, ale chyba sobie z nim poradzimy. Jeszcze troszeczkę pociągniemy do przodu.
Pozdrawiamy na trasie wszystkich kierowców. Musicie nam wybaczyć te kilka chwil raz w roku wziąć na klatę, jeżeli będzie trzeba chwilę poczekać.
Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Fajne, nie? Ja miałem pięć pięćdziesiąt sześć, to jakoś nie, nie szalałem, nie? Tam też jest czas.
W plecaku biegłeś tym?
Co?
W tym plecaku, tym co...